Dzień dobry. Tu Tomasz w Wielką Sobotę. Chciałbym wam z tej okazji życzyć wesołych, spokojnych, pogodnych świąt Wielkiej Nocy. Aby wasze drogi były szerokie, drzewa gumowe, ładunki z jedną zrzutką i zero spóźnień. I to tylko sobie życzycie dobrego w te święta. Ja niestety pracuję. Jedziemy do Swindon, gdzie ostatnio spędziłem, ostatnio w Prima Aprilis tam spędziłem 5 godzin. Mam nadzieję, że dzisiaj to będzie wyglądać troszkę inaczej. Jak to będzie, to się już pokażę na miejscu. I mam nadzieję też, że nie pomyliłem naczep. Znaczy, jest dobrze w sumie, bo te numery się zgadzają, tylko ona mi dodała jedną literkę za dużo. Patrzyłem na ładunek. No i to jest to, co bierzemy. 15 i 8. 23 palety, tak, tam trzech brakuje. Dobrze, to będzie to. Co to jest tutaj? Swindon, 7 o'clock. Taka dobra. Co, kochani, otwieram bramę i spadamy. Nie chciałem się stawać strasznie, bo jest ogólnie 3 rano. Ja musiałem wstać o 2 w nocy. Czy tam rano. Nie wiem. Żeby tu przyjechać na czas, żeby być w Swindon na czas. Na 7 rano musi być. Także wy sobie smacznie śpicie, a my tutaj dostarczamy cały czas, się interes kręci. Także święta pracujące, wczoraj miałem wolne, dzisiaj pracuję, a jutro już mam wolne, w niedzielę i w poniedziałek do pracy, w poniedziałek mam bardzo słabą, znaczy słabą, no robota, bo jadę na szanty, w sensie, że będę jeździł do doków i z powrotem 3 razy bodajże muszę wrócić.
Czyli jazda z kontenerami w doku Felixstowe. Nie lubię takiej roboty, tej roboty, bo kontenerów, znaczy kontenery są spoko, ale nie shunting. Shunting mnie denerwuje, ja nie lubię tego robić. Kolega też do mnie zadzwonił z propozycją właśnie, że mają dwa miejsca na shuntera. I czy jakbym chciał, to mogą mnie przyjąć za dość dobre pieniądze. Nie będę tu się wdawał w szczegóły za bardzo, bo nie wiem, czy on sobie tylko życzy. Powiedziałem, że z nim pogadam, ale wątpię, żebym tam poszedł. Może mój znajomy będzie chciał. Mi to dobrze na razie. Ja bym chciał złapać jakieś właśnie różnorakie doświadczenie, bo to są różnorakie roboty. A tak to taka monotonia straszna, bo cały czas Ipswich, Felixstowe, Ipswich, Felixstowe z pół godziny trasa. I tak tylko w tej we w te, w tej we w te, w tej we w te, non stop. Tydzień dobra, dwa dobra, miesiąc dobra, ale co później, nie? To się kurde człowiek może zesrać tak naprawdę, nie wiem, czy dla mnie jest, nie? Pójdę z nim pogadam, może to jest jakiś miks też, ale mówił mi, że przez telefon mówił mi, że tylko shunting kontenerów. Ipswich Felixstowe, także no fajna robota, na miejscu zawsze w domu, więcej kasy, ale kurde, chyba to nie dla mnie. Zanudziłbym się chyba. Dobra, kochani, ja tutaj kończę nagrywanie, bo ja mam zapalone kabinowe światełko, żeby było mnie lepiej widać. A jest noc. Noc jest, gluty z nosa lecą. Trzeba zamknąć, trzeba zgasić światło. To trochę to dziwne, że jechał z zapalonym tak cały czas. Paliwo jest, towar jest. Można jechać, nie? Chyba dobry ten towar wziąłem. A tak czy siak to idzie do Swindon, te kosiarki. Kosiarki tylko weźmiemy. Grille weźmiemy na olej. Grille i coś jeszcze, coś do grilli też. Albo dwa rodzaje grilli, albo coś do grilli. A nie, jeden jest grill na gaz, drugi jest grill na węgiel. Takie grille mamy dzisiaj na sobie, sezon się zaczyna, wiosna idzie, będą wszyscy grillować. Dobrze, nie wiem, czy coś nagram w ogóle, nie wiem, czy to udostępnię. Tak naprawdę, bo no co, trasa znana. Byliśmy w Swindon na filmiku, zresztą druga część tego filmu pojawi się pewnie dzisiaj, a ten film się pojawi pewnie albo jutro, albo w poniedziałek. Chyba. W zależności od czasu, w zależności co tam wyjdzie. Mam rodzinę na święta, także no też nie będę tutaj specjalnie siedział przed komputerem i montował filmów. Musicie to zrozumieć.
Dobra. Muszę jakąś kanapkę zjeść, bo tylko ja wstałem się tylko i ubrałem i wyszedłem, nie? Także... W ogóle 8 osób, aha, to wam jeszcze wam powiem. 8 osób jedzie do Swindon dzisiaj. I tylko ja i Bob przyszliśmy tak wcześnie. Ale myśmy przyszli tak wcześnie tylko po to, żeby tam być na czas. Bo chcieliśmy, żebyśmy byli na siódmą. To jedziemy, a reszta agencyjnych w dupie, nie? Może przyjdą na czwartą, może przyjdą na piątą, może przyjdą na trzecią, nie wiadomo. Przyjedzie taki jeden z drugim, go nie rozładują. I co? Sayonara, no co? Takich się nie trzyma, nie? No, można się godzinę spóźnić, nie? Ale nie, bez przesady. Poza tym są te ładunki, co my wozimy do Aldika, to są specials, specjały, czy tam oferty tygodnia, czy co oni tam, jak to jest w Polsce. W Polsce nie ma Aldika, ale jest Lidl. Mają tam, się wymieniają się asortymentem co tydzień. Dzisiaj jest wiertarka, a jutro grill, nie? No i trzeba być wcześniej, bo oni to wcześniej rozładowują, wcześniej ogarniają departamenty, żeby to poszło na sklep. Proste, marketówka jest taka, jaka jest, także przyjedziesz później, to cię nie rozładują. Ty masz problem, oni mają problem. A po co takie rzeczy, nie? A to nieważne. Drogi powinny być puściutkie, bo cała Brytania, cała Wielka Brytania ma święta. I jeśli ktoś gdzieś jechał, to wczoraj sobie wyruszali na długi weekend, bo to jest długi weekend, poniedziałek, sobota, niedziela, piątek, sobota, niedziela, poniedziałek. Także nie powinno być za dużo ruchu na drodze, bo zero korków. Na czas powinniśmy się tam pojawić. Dobra, nie zanudzam was, jest ciemno, nic nie widać, ja se pomykam. Jak się zrobi jasno, coś nagramy. 6:56. Moi drodzy, dolatujemy do Aldika w Swindon.
Po drodze nadrobiłem pół godziny. No a powodem tego, że jest teraz siódma prawie, a nie 6:30, było to, że po prostu się przekimałem pół godzinki, bo już mnie nużyła ta jazda. Jazda monotonna strasznie dzisiaj, bardzo mało samochodów na drodze. Nie było co robić, nie trzeba było zmieniać pasów, nie trzeba było hamować, wyprzedzać, prawie, prawie nic. Także nużyło mnie to troszkę, patrzę, mam pół godziny zapasu, no to co, po co mam być wcześniej, mam być na siódmą, to będę na siódmą, tak? Bo zjechałem sobie z autostrady i na pierwszej zatoczce nastawiłem sobie budzik i się przespałem. Także tutaj już jest zaraz Aldi. Jestem ciekawy, czy kolejeczka dzisiaj będzie, powtórka z rozrywki z Prima Aprilis z 1 kwietnia. Jak wiecie, ci co oglądali filmik, spędziłem tutaj 5 godzin na rozładunku. Znaczy nie na rozładunku, na czekaniu na rozładunek, bo sam rozładunek trwa chyba 40 minut. Także zobaczymy, o Jezu, za chwilę, jak to będzie wyglądało. Ed jedzie przed nami, Stobart. Ktoś mi polecił, żebym tam zajrzał do tego Stobarta. Nie wiem, ja się boję tych dużych firm, wiecie, ja się boję tych dużych firm. Znaczy nie boję, nie o to chodzi, że się ich boję, ale oni są upierdliwi, kurde no. Oni są upierdliwi i dzwonią do ciebie, gdzie jesteś, za ile będziesz, dlaczego stoi, dlaczego jak stoi. Ten z lewego pasa skręcał, dobrze, jest, Stobart. Dlaczego jak stoisz, masz włączony silnik, takie tam pierdoły. Co po prostu nie umila życia kierowcy, a tylko go denerwuje. No ale nic. Nie o tym ten film miał być, ten film miał być o Aldi i naszej dostawie. Nie wiem, dopiero się budziłem i taki rozkojarzony troszkę jestem. Dawaj, Edek, ciśnij tą furę. Czym on jedzie? Wolwiakiem, jedziesz. Już po lusterkach widać, że Volvo. O, stoją. Stoją, nie?
Kolejka. O ja. No to nieźle. Ciekawe, gdzie jest Bob. Bob tu ze mną jechał. Ale tu po lewo nie ma ludzi, tylko jest po prawo. Zero. Niedużo. Czy no niedużo, stosunkowo niedużo. Oczywiście. Ciekawe, gdzie jest Bob. Czy on jest tutaj, rozładowywuje? On to wcześniej ode mnie wyjechał. Czy się nie rozładowywuje? Nie wiem, ja to zaraz pójdę tam. No, zabukowałem się. Równiutko, nie wiem, gdzie jest Bob. On wyjechał jakieś 20 minut wcześniej przede mną. Mówił, że na jakąś kawę zjedzie. Nie wiem, czy zjechał. Po drodze go nie widziałem. Także albo on już tam wjechał, ale to musiał nie zjeżdżać i być tu z godzinę wcześniej, bo tak by mu się udało, jakby tak zapierdzielał całą drogę. To 20 minut, pół godziny odrobił, no tak z 50, 40-50 minut był tu wcześniej, jeśli jechał równo cały czas. A jak zjechał gdzieś, no to jest za mną. Nie wiem. Kazali czekać, nie chcieli mnie wpuścić. Mimo tego, że mamy towar tak zwany ten specials, ten specials tutaj. Z tygodniówki takie te oferty specjalne. No nic, no ostatnio tutaj czekałem 5 godzin, tak? Tu czekaliśmy 2 godziny w tej kolejce i później nas dali tam na parking. Także znowu tu jestem. Powiem wam szczerze, że specjalnie tu przyjechałem tak naprawdę. A co? Wiem, że są święta i w ogóle. Ale no, trzeba zarobić, tak? Trzeba zarobić. Ja wiedziałem, co tu się będzie święcić. Tak naprawdę, czy byłem przygotowany na takie coś. Jestem przygotowany na takie coś. Bo miałem do wyboru Tamworth albo Swindon. Wziąłem Swindon. Umyślnie. Co ja wam będę gadał, no? Co ja wam będę gadał? No, trzeba zarobić, no. Dobra, no to czekamy, tak? W ogóle jest godzina 7:43. Nie, przepraszam, bo tam tacho mi źle chodzi. Jest 8:43, czyli prawie 2 godziny tu spędziłem. Właśnie panowie mili przyszli z bramy. <laughs> Powiedzieli mi, żeby wracać, bo nie mają miejsca na magazynie na mój towar. I te wszystkie oferty specjalne zostały odwołane. To jest bardzo dziwne. Nie wiem, dzwoniłem do szefostwa, mają to ogarnąć i dać mi znać, czy wracać mam na pewno, czy nie.
Także to co, na razie sobie zawinę tutaj. <laughs> W ogóle. Jestem tutaj za każdym razem, jak tu jestem, to Aldi mnie po prostu zaskakuje, nie? Aldi mnie po prostu zaskakuje. I tak jest też tym razem. Jak nie jakieś kolejki po 5 godzin i dziwne czekania w dziwnych miejscach, to teraz odsyłają mnie do domu, nie? Odzwoni. Oh shit, ain't on. Yes, Lindsay? Yeah, because I thought my handset is on. My handset is on, but it's not. Yes. Yeah. Uh-huh. Right. Okay. I try to do it, yeah. Cheers. Dobra, no teraz zadzwoniła do mnie i powiedziała mi, kurde no. Niepotrzebnie się ruszałem, szybko to załatwiła. I taka dziwna sytuacja trochę. No nic, zawrócę sobie tam po prostu. Poprosiła mnie, żebym wrócił się do nich. Ona mi zaraz wyśle numer telefonu do ich klienta. I żeby sobie pogadali. Muszę sobie pogadać i wyjaśnić sprawę. Także znowu tam jadę. Nie wiem, czy to dobry pomysł, żebym tam jechał aż. Tutaj wszyscy czekają już, kurde. Ustawiali się, dobra. Żeby się tam na środek zostanę. Tamten już poszedł, cholera. Złapię. Chwilę. Tu się wepchnę. Stanę na liniach. Tyle, nie? Się patrzę, co ja robię. Poszedł tamten.
Dobra. Także zrobiłem tak, jak chcieli. Dałem im numer. Niech się kłócą, niech sobie dzwonią. Mam to gdzieś. Tak naprawdę. Wycofam sobie tylko, żeby mi tu było łatwiej podjechać. Znowu zawrócę. Jadę tam na tył zaparkować i czekamy na decyzję biura, czy ja mam jechać z powrotem, czy co mam robić. No nie tylko ja mam ten problem. Właśnie napisałem mi, że I'll certainly will do, czyli oczywiście dam ci znać, bo prosiłem, żeby mi dała znać oczywiście, co mam robić. Nie tylko ja mam ten problem, cała reszta z tymi ofertami specjalnymi też została wysłana do domu, że tak powiem. Narzekać nie mam po co, bo zapłacić mi zapłacą, a przynajmniej się nie musiałem rozładowywać. Dla mnie to super. Dla mnie naprawdę super. Pojadę sobie tutaj jeszcze, zrobię pauzę, pauzunię, bo zanim oni tam się dogadają, to też trochę minie. No i zobaczymy, co ona mi tam powie. Albo się tu wrócę i zrzucę to, albo nie. I wracam do domu z tym towarem, nie? <laughs> Już widzę wkurzenie szefa. <laughs> Już widzę, jak on się tam wkurza, nie? Ale co zrobić, to tak jest to. Następny leci za specjałami od nas. Zaraz powiem. To Mariusz? Nie.
All right, mate.
Hello, mate. They just sending me back home because apparently I've been booked at 7, been here since 7, waiting 2 hours, and they just said to me that they're fully booked and specials has been cancelled. You've got specials as well, aren't you?
Yeah.
So I've phoned up Lindsay, the guy who said that apparently is going to call the customer, and I'm waiting for a decision just on the...
You're just going to wait down there, are you?
Yeah, you can go and have a word with them, but I think they will send you back anyway.
Yeah, and then I'll ring them up. Yeah, okay. Where are you going to park up?
Next left!
Left and then down there.
Yeah, yeah. Gość od nas przyjechał z tym samym.
<laughs> Super dzień, super święta. Bierzemy jajek ze sobą dzisiaj. <laughs> Ostatnio to robiłem jajka. <laughs> Dzisiaj, o tu te chłopaki też stoją już widzę. To nie tylko my, kurde, nie? Nie tylko my tutaj, kurczę, widzę. <laughs> Świętujemy. Także tak to wygląda, moi drodzy, praca kierowcy. Czasami są fajne rzeczy, czasami są mniej fajne rzeczy. Ja tam nie narzekam, po co ja mam narzekać? Kiedy mi płacą za to wszystko? Po prostu super, no. Zawsze coś się dzieje, przynajmniej się człowiek nie nudzi. Pamiętam, jak robiłem w tej fabryce, składałem te butelki, to masakra jakaś, no 8 godzin, non stop to samo, 3 zmiany, 5 dni w tygodniu, cały czas to samo. Jedyne, co się zmieniało, to że dzisiaj były dwie ulotki do włożenia do pudełka, jutro są 3 ulotki do włożenia do pudełka, pojutrze są 4, a żeby nam się za bardzo nie nudziło, to w piątek dadzą nam inaczej pokolorowane pudełka. Na takiej zasadzie, <laughs> że nie, ja tam naprawdę lubię tę pracę. Wiem, że jestem jeszcze świeżym kierowcą, ale podoba mi się. Jest dobrze. Mimo tych wszystkich czekań i tak dalej. Kręcę się tu tył, przód, ale sobie wyprostowałem to wszystko. Ciekawe, czy mi pozwolą, czy nie wiem, czy to będzie otwarta toaleta. To toaleta jest. Dobra. Czekamy na wyjście z biura.